Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś chcieliśmy pochwalić się w naszym filmie ciekawą sytuacją. Otóż w ciągu jednego dnia mieliśmy okazję gościć na montażu L P G dwie całkiem nowe Mazdy. Pierwszy model to Mazda C X pięć z dwa tysiące szesnastego roku. Auto z dwuipółlitrowym silnikiem w, te-, w technologii Skyactiv zostało wyposażone w profesjonalną instalację L P G dedykowaną do aut bezpośrednim wtryskiem paliwa. Koszt takiego systemu to pięć tysięcy pięćset złotych. Wymagająca dwuipółlitrowa jednostka wymagała ogromnej wiedzy i doświadczenia, jednak jak zawsze daliśmy radę. Drugi model to Mazda C X trzy z dwa tysiące osiemnastego roku, także auto całkiem nowe, bo raptem dwuletnie. Pod maską pracuje tu silnik dwulitrowy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, także w technologii Skyactiv. W tym przypadku również zamontowaliśmy instalację L P G do aut z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Koszt całego systemu w przypadku Mazdy C X trzy to koszt pięć tysięcy dwieście złotych. Zachęcamy także do zobaczenia pełnej relacji z montażu L P G do tego auta na naszym kanale na YouTube. W obydwu przypadkach jest to sprawdzony set dedykowany do aut z bezpośrednim wtryskiem paliwa, czyli K M E Sky Direct. Od wielu lat z powodzeniem montujemy go do aut z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Auta po montażu są także u nas serwisowane. Możemy stwierdzić, że jest to doskonała i bezawaryjna konstrukcja, która zapewnia dużą możliwość wystrojenia auta, a także pozwala na jego bezawaryjne użytkowanie przez wiele tysięcy kilometrów. Na przykładzie dwóch dość nowych Mazd chcieliśmy Państwu pokazać, jak w Energy Gaz Polska montujemy L P G do wyjątkowych i nowoczesnych aut. W wielu wypadkach jesteśmy pionierami, jeżeli chodzi o nowoczesne instalacje L P G. Montowaliśmy także instalacje szóstej generacji do kilku modeli Mazdy, w tym Mazdy sześć, a także od kilku modeli, do kilku modeli Hyundai'a czy Kii. Jak Państwo widzicie, klienci nie boją się powierzać nam swojego auta do montażu. Co więcej, wielokrotnie po zamontowaniu i pokazaniu filmu z montażu do danego modelu notowaliśmy lawinowo wzrost zapisów na montaż L P G do tego samego modelu auta. W ciągu szesnastu lat naszej działalności wykonaliśmy tysiące montaży L P G. Dlatego też obecnie bez problemu montujemy, możemy montować L P G do nowych, wymagających jednostek napędowych, takich jak w przykładowych tutaj Mazdach. Dlatego też serdecznie zapraszamy do Energy Gaz Polska oraz zachęcamy do oglądania i subskrybowania naszego kanału na YouTube.